W trakcie swoich wypraw badawczych w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku poznałem pewnego inżyniera, który opowiedział mi o przygodzie, która przytrafiła mu się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym w Republice Południowej Afryki niedaleko Kapsztadu. Początkowo nie chciał mi o tym mówić, ale po moich usilnych namowach zgodził się. W obecności kilku świadków przysłuchujących się naszej rozmowie, którą nagrywałem na magnetofonie, musiałem dać mu słowo honoru, że nie ujawnię jego nazwiska. W związku z czym nazwę go tutaj inicjałami H M. Człowiek ten jest Brytyjczykiem i w czasie naszej rozmowy był zatrudniony na terenie Hiszpanii w ramach pewnego ważnego przedsięwzięcia technicznego w stolicy jednej z prowincji. Przez ostatnie dwadzieścia lat pracował jako specjalista od oprzyrządowania. Jedną z jego specjalności było projektowanie i wykonawstwo automatycznych pilotów dla lotnictwa. Obecnie, jak już wspomniałem, pracuje w jednej z hiszpańskich firm zajmujących się rozwojem wysoko zaawansowanych technologii. Oto co powiedział o tamtym zdarzeniu. H M. Pracowałem wtedy dla firmy Contactor należącej do British Rheostatic Company. Razem z żoną mieszkaliśmy w niewielkim mieście Paarl, położonym niedaleko Kapsztadu. Chyba jakieś trzydzieści kilometrów, o ile się nie mylę. Było to chyba wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Moja żona jeździła wówczas używanym małym francuskim samochodem, bardzo przydatnym do jazdy po Kapsztadzie. Żeby się zbytnio nie rozwodzić, przejdę od razu do rzeczy. Któregoś dnia, po kilku dniach nieużywania go, stwierdziliśmy, że jego akumulator jest rozładowany. Jeszcze tego samego wieczoru, gdzieś między dziewiętnastą a dwudziestą trzecią, gruntownie przejrzałem go. Było już ciemno, kiedy doprowadziłem go do jako takiego stanu. Zrobiłem trochę porządku i poszedłem umyć ręce z zamiarem odłożenia do ładowania akumulatora innym razem. W chwilę potem zamieniłem jednak zamiar. W pobliżu naszego domu znajdowało się dość strome zbocze. Postanowiłem zjechać nim samochodem w dół i w ten sposób uruchomić go, a potem pojeździć trochę po okolicy, aby podładować akumulator. I tak zrobiłem. Wsiadłem do samochodu i pojechałem w kierunku góry Drakenstein, położonej w odległości od dziesięciu do dwunastu kilometrów od miejsca, z którego wyruszyłem. Mój pomysł był bardzo prosty. Dojechać do niewielkiego płaskowyżu położonego blisko szczytu góry, a następnie wrócić do domu. Przejażdżka tą trasą była w zupełności wystarczająca do naładowania akumulatora.
Około dwudziestej trzeciej piętnaście byłem już na górze. Ruch na drodze był w tym czasie prawie zerowy. Miejsce, w którym się teraz znajdowałem, było położone na wysokości około trzystu metrów nad poziomem morza i miało kształt płaskowyżu, który z jednej strony ograniczony był stromym, urwistym zboczem góry. Noc była księżycowa i pamiętam, jak ogromny cień góry pokrywał dużą część płaskowyżu. Jego zacieniona część silnie kontrastowała z oświetloną. Właśnie ruszyłem w drogę powrotną, kiedy zobaczyłem machającego do mnie ręką człowieka. Pokazywał mi, abym podjechał do niego, co też zrobiłem. Benitez. Skąd się tam wziął? H M. Wyszedł z zacienionej części płaskowyżu, a dokładniej spod samego podnóża urwiska góry. Zatrzymałem samochód i zapytałem go, co się stało. Podszedł do samochodu i zapytał, czy ma pan wodę? Odpowiedziałem, że nie mam, z wyjątkiem tej, która jest w chłodnicy. Usłyszawszy moje słowa, spojrzał na mnie zaniepokojony i dodał, wie pan, potrzebujemy wody. Widząc po jego twarzy, jak bardzo jej potrzebował, zaproponowałem mu podwiezienie go do pobliskiego potoku, który przecinał nieco poniżej drogę. Słysząc to, zapytał mnie, jak daleko jest ten potok? Odparłem, że niedaleko, jakieś pół kilometra i że jest to górski potok. Dodałem, że woda w nim jest bardzo dobra, ponieważ spływa prosto z góry, która wznosi się nad nami. Ten argument chyba go ostatecznie przekonał. Benitez. W jakim języku mówił do pana ten człowiek? H M. Po angielsku, ale z dziwnym akcentem. Benitez. Jakiego rodzaju? H M. Nie bardzo potrafię go określić. Jak wie pan, w Republice Południowej Afryki mieszka wiele narodowości. Afrykanerzy, Niemcy, Holendrzy, Francuzi, Malajowie, Chińczycy, Hindusi i wiele innych. Wszyscy oni z wyjątkiem Anglików i rdzennej ludności afrykańskiej mówią po angielsku z różnym akcentem, w zależności od swojego rodzimego języka. Akcent tego człowieka był dziwny, ale inaczej niż tamte, tak więc zaprosiłem go do samochodu. Wsiadł i ruszyliśmy w kierunku potoku. Benitez. O czym rozmawialiście w czasie jazdy? H M. Praktycznie o niczym. Zapytałem go, czy ma jakiś pojemnik na wodę. Odpowiedział, że nie. W porządku, powiedziałem, ja mam bańkę na olej, która może się przyda. Jego odpowiedź była krótka. Będzie dobra. Przybyliśmy nad potok i razem wypłukaliśmy, a następnie napełniliśmy ją wodą. Potem wróciliśmy samochodem w miejsce, gdzie spotkałem tego człowieka. Zatrzymałem się w pewnej odległości od podnóża góry i wówczas nieznajomy wskazał w kierunku zacienionej strefy, mówiąc: tam, proszę tam. Chciał, abym podjechał bliżej podnóża góry. Kiedy wjechaliśmy w cień i moje oczy przywykły do większej ciemności, dostrzegłem przed sobą dziwny obiekt. Benitez. Stał z dala od drogi?
H M. Tak, mniej więcej sto metrów od niej, wewnątrz cienia rzucanego przez górę. Benitez. Jak wyglądał ten obiekt i jaka była jego średnica? H M. Był dość duży, miał średnicę od dziesięciu do piętnastu metrów. Nie był zbyt wysoki, myślę, że od ziemi do górnego wierzchołka miał ze cztery metry. W dolnej części widać było oświetlony otwór i stopnie, które, jak się w chwilę potem przekonałem, prowadziły do jego wnętrza. Widząc to, stanąłem jak osłupiały. Benitez. Wszedł pan do niego do środka? H M. Tak, ten człowiek zaprosił mnie do niego. Benitez. Jak pan zareagował na to zaproszenie? H M. Cóż, nie będę ukrywał, że bałem się. Nic nie odpowiedziałem, zachowałem się jak osoba okazująca nieufność. Człowiek ten jednak nalegał, zapraszając mnie przyjaznym gestem. W końcu złamałem się i wszedłem do środka, idąc przed nim. Benitez. I co pan tam zobaczył? H M. Wnętrze obiektu było okrągłe i przebywali w nim czterej inni mężczyźni. Jeden z nich leżał wyprostowany. Nieznajomy wyjaśnił mi, że mieli mały wypadek i że ten leżący doznał poparzeń. Powiedziałem, że chciałbym mu się przyjrzeć, ale nieznajomy nie zgodził się i powiedział mi, że mam się nie ruszać z tego miejsca, w którym stałem. Zrobiłem, jak mi kazał i stałem nieruchomo obok wejścia. Benitez. Jak wyglądało wnętrze tego obiektu? H M. Było okrągłe i dookoła niego biegły prostokątne bulaje, pod nimi zaś znajdowało się coś w rodzaju ławy. Benitez. Jak wysokie było to pomieszczenie? H M. Wystarczająco wysokie, aby można było poruszać się w nim w wyprostowanej pozycji. Wszyscy ci ludzie byli niżsi ode mnie, mieli od metra i pięćdziesięciu do metra i sześćdziesięciu centymetrów wzrostu. Sufit zaczynał się mniej więcej od górnej krawędzi bulajów i wznosił się w górę niczym kopuła. W środku pomieszczenia znajdowało się kilka dźwigni podobnych do tych, za pomocą których przestawia się tory kolejowe. Wystawały z niewielkiej kwadratowej powierzchni i miały około metra długości. W górnej części zakończone były czymś w rodzaju widelca, przypominającego wyglądem zakończenia dźwigni ręcznych hamulców w starych samochodach. Benitez. Ile ich tam było? H M. Dokładnie nie wiem, być może osiem w dwóch rzędach. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że wszystkie one wychodziły z wnętrza obiektu. Widziałem wyraźnie prostokątne szczeliny, w których tkwiły. Po drugiej stronie pomieszczenia znajdowało się coś w rodzaju stołu. Ale to nie był stół. Wyglądem przypominał pulpit sterowniczy, z tym, że nie było na nim żadnych przyrządów. Tego typu rzeczami zajmuję się zawodowo, więc może być pan pewny, że przyjrzałem mu się uważnie. Inną rzeczą, która zwróciła moją uwagę, było oświetlenie.
Benitez. Dlaczego? H M. Ponieważ nigdzie nie było widać jego źródła. Wyglądało, jakby emanowało ze ścian, sufitu, dosłownie zewsząd. Benitez. Jakiego było koloru? H M. Bardzo białe. Benitez. Co robiła załoga? H M. Ten, który mi towarzyszył, postawił bańkę obok pozostałych czterech i podszedł do mnie. Benitez. Czy rozmawiali ze sobą? H M. Nie sądzę. Co więcej, kiedy wszedłem do środka, żaden z pozostałych czterech nawet na mnie nie spojrzał. Byli zajęci udzielaniem pomocy poparzonemu, który, jak już powiedziałem, leżał na ławie biegnącej przez całe pomieszczenie wzdłuż jego obwodu. Kiedy nieznajomy stanął obok mnie, zapytałem go, czy nie potrzebują lekarza. Odrzekł, że nie, po czym zapytał mnie dla odmiany, czy jest coś, czego chciałbym się dowiedzieć. Oczywiście, odparłem. Benitez. I o co pan zapytał? H M. Powiedziałem, że będąc inżynierem specjalizującym się w konstrukcji oprzyrządowania, jestem zdziwiony, nie widząc u nich żadnego pulpitu sterowniczego, ani przyrządów nawigacyjnych. Zapytałem go, na jakiej zasadzie porusza się ich pojazd. Gdzie są silniki? Zapytałem. Nie mamy żadnych silników, odparł. Słysząc to, zapytałem, zatem w jaki sposób nim kierujecie? W odpowiedzi wskazał na dźwignię i odpowiedział, mamy inny system napędu, anulujemy działanie grawitacji. W ten sposób właśnie się wznosimy. Benitez. Pytał go pan o jakieś szczegóły z tym związane? H M. Tak, zapytałem go, jak pokonują grawitację. Odpowiedział, że używają bardzo ciężkiej cieczy, która krąży w przewodzie. W ten sposób tworzą pole magnetyczne. To jest w pewnym sensie zbliżone do tego, co my robimy za pomocą elektromagnesów, tyle że oni zamiast elektryczności używają tej cieczy. H M. Zapytałem go o nią. Wyjaśnił mi wówczas, że to jest bardzo ciężka ciecz. Z miejsca pomyślałem o rtęci. W międzyczasie kontynuował swoje wyjaśnienia. W jakiś sposób była ona przemieszczana z prędkością zbliżoną do prędkości światła, a tym samym do prędkości rozchodzenia się impulsu elektrycznego. Odrzekłem, ale to przecież jest niemożliwe do uzyskania wewnątrz przewodu. Jest, odparł, to proste. Kiedy ta ciecz opuszcza przewód, w tym czasie wpływa do niego z drugiej strony. W ten sposób jej względna prędkość jest nieskończona. Tak więc opierając się na tym systemie i kilku magnesach, które nie są na Ziemi znane, te istoty potrafią przemieszczać się z ogromnymi prędkościami i są w stanie pokonywać grawitację. Benitez. Czy pytał pan jeszcze o coś? H M. Tak, zapytałem ich, skąd pochodzą. Benitez. I co odpowiedział? H M. Wskazał na gwiazdy i powiedział stamtąd. Próbowałem dowiedzieć się od niego, z której części nieba pochodzą, ale wciąż powtarzał stamtąd. Potem nagle zmienił temat, co zrozumiałem, że nie chce więcej o tym rozmawiać. Po jakichś piętnastu dwudziestu minutach rozmowy pokazał mi uprzejmie wyjście, dając mi do zrozumienia, że moja wizyta dobiegła końca. Więc wyszedłem. Zszedłem na dół i oddaliłem się od obiektu.
Benitez. Jak pan myśli, ile minęło czasu od chwili, gdy spotkał pan tego człowieka? H M. Mniej więcej około czterdziestu pięciu minut. To były, może mi pan wierzyć, najdziwniejsze minuty w moim życiu. Benitez. Czy ten obiekt pozostał tam, kiedy pan odjeżdżał? H M. Tak, następnego dnia wróciłem w tamto miejsce, myśląc, że to wszystko było jakimś dziwnym snem. Znalazłem tam bardzo dziwne ślady. Poza tym była jeszcze sprawa bańki, której teraz nie miałem. Dla H M to przeżycie, podobnie do wielu innych, jakie przytrafiły się innym ludziom, jest czymś, co na zawsze utkwiło mu w pamięci. Jak mi powiedział, gdyby to był sen, dawno bym już o tym zapomniał. To było coś innego niż sen. Nadal pamiętam to, jak gdyby zdarzyło się to dzisiaj, ze wszystkimi szczegółami. Kiedy zapytałem go o wygląd tych pięciu ludzi, powiedział: wszyscy oni ubrani byli tak samo, ich strój przypominał fartuchy laboratoryjne, sięgające aż za kolana, przepasane w talii pasem. Były w kolorze beżowym. Benitez. Ile mógł mieć lat ten mężczyzna, który rozmawiał z panem? H M. Był trochę starszy od pozostałych, wyglądał na jakieś czterdzieści lat. Benitez. Jak wyglądała pozostała część ich ubrań? H M. Nie bardzo pamiętam, ponieważ wyglądała dość normalnie. Pod spodem mieli spodnie, a na nogach buty. Gdyby w ich stroju było coś nienormalnego, z pewnością zwróciłoby to moją uwagę. Benitez. Jak wyglądały ich twarze? H M. Nie zauważyłem w nich niczego dziwnego. No może ich czoła były troszeczkę wyższe. Benitez. A włosy? H M. Były niezbyt długie i takie same u wszystkich. Nie były czarne. Powiedziałbym, że miały kolor kasztanowy. Jak już powiedziałem, w ich wyglądzie nie było niczego dziwnego. Benitez. Czy byli dobrze zbudowani? H M. Nie, raczej szczupli. Ich ręce wyglądem były bardziej zbliżone do rąk kobiecych. Benitez. Czy mieli brody? H M. Nie, nie mieli bród. To ciekawe, wyglądali jak gdyby one im w ogóle nie rosły. Benitez. Czy poruszali się normalnie? Tak, całkowicie normalnie. Jak już powiedziałem, nie było w nich niczego, co w jakiś sposób zwróciłoby moją uwagę. Tak w skrócie przedstawia się ta niezwykła historia. Pragnę zaznaczyć, że ów inżynier nigdy przedtem nikomu jej nie opowiadał. Wykształcenie i doświadczenie zawodowe tego człowieka przydało jej dodatkowej wartości, ponieważ potrafił w tym krótkim czasie, w jakim przebywał wewnątrz tego obiektu, zapamiętać wiele istotnych szczegółów. Co ciekawe, opisany przez niego jego system napędowy znalazł wiele lat później potwierdzenie w innych relacjach z tego typu bliskich spotkań. Nie zdziwiłbym się zbytnio, gdyby okazało się, że wielkie mocarstwa skierowały pewne fundusze na konstruowanie podobnych napędów, bazując na tego typu opisach. Przełożył Adrian Anszczak.